I wszelkich wygranych. Natomiast zanim przystąpimy do już oficjalnego pisania testu i rozwiązywania zadań problemowych z zakresu ekologii, chciałabym przede wszystkim przywitać Was oczywiście, drodzy uczniowie, raz jeszcze, Waszych opiekunów, pedagogów, członków jury i zaproszonych gości. Ale zanim przedstawię członków jury, zaproszonych gości, chciałam przede wszystkim przywitać gospodarza tego obiektu, pana dyrektora Zygmunta Marciniaka, i poprosić go o oficjalne rozpoczęcie dzisiejszej imprezy.
Jest mi niezwykle miło, że mogę Was gościć tutaj w naszych skromnych progach. Myślę, że warunki, które stworzyliśmy dla odbycia tej olimpiady, będą sprzyjały tylko jak najlepszym efektom. I myślę, że w tej sytuacji, gdy jest tyle drużyn, mam nadzieję, że wygra drużyna, która jak najlepiej napisze test.